Dzień dobry. <clears throat> Witam Was na serwerze G C dwa kropka P L i gramy sobie dzisiaj na Skywarsach. Dobrze powiedziałem, dobrze. Więc widzimy się już do pierwszej. Okej. <clears throat> Okay. Sorki, sorki, ze dwóch miałem na chwileczkę. Oh fuck. Okej. Serio. Ja pierdzielę. Jaka aura, nie? Mm. Trochę lagi, więc to by było na tyle. Nie, co wam. Jeszcze na chwilkę pauza. Cześć, siemaneczko, ja jestem Szymon Gaming. Dzisiaj gramy sobie na serwerze Jasia. Aha. Dobrze, widzimy się. Okej, jesteśmy już po bardzo króciutkim cięciu. I gramy na serwerze Jasia, chyba już mówiłem, nie pamiętam. I wbijamy. Nie. To nieważne, że jestem sał. Dobra, mniejsza z tym. Gramy. Fajnego mam skina? Ocencie go w komentarzu. Jak chcecie ściągnąć, to macie mój nick. Miałem V I P a. <clears throat> Miałem V I P a, ale niestety się skończył.
Patrzcie, zabijemy tego typa. Tego. Tego, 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 tego. Bremu? Znaczy skin Bremu. Skin Brema. Tam jest Free Kill. Mm, Paulina, Pompa. Albis. Tche, wiechu, wiechu, wiechu. Siema wiechu. Uuu. Cię dziecko, nie powiem, że nie. Ja kobla nie wziąłem. To nie było kobla, nie. Ale mniejsza o to napieprzamy, nie. Survival Games. Yy, pod tym materiałem napiszcie, yy, jaką byście chcieli serię. What the fuck? Co? Co? Co ty, gaming, mówisz? Patrz, jak. Skill! To się nazywa skill, proszę państwa. Jep. <laughs> Aj! Lubię placki. Paulina X Pompa. Tu, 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 tu. Mówię, wiechu mój kolega został zabity, nie? No, no, jakaś klepa, jakaś klepa, kto chce, no? I Sabu X Pompa. Aj, oh fuck. Nie wyrzuciłem go za babkę, nie. Trzyma się mój misiaczek. What the fuck? Dawaj, no chodź. Cip. Cip. Ach! Przylagowało. No to napieprzamy z skillsem moim. Jepa, jep, jep, jep. Dun, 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 dun. Jestem głupi, wiem. Nie musicie tego w komentarzach pisać. Sam się przyznam może, że jestem głupi. Jep. Ach. Leć, friksie, nice. I czyżby wygramy arenkę?
Diament. Mm, aha. Popieprzajmy przez świateł. Cztery. Ja pierdzielę. Co za noob. Piszcie w komentarzach Szymon Gaming Noob. Cześć, siemanko, ja jestem Szymon Gaming. To jest kolejny odcinek, jestem noobem. Ty, Paulinka, ty, gdzie jest mi z tą perłą? Perłą. Patrz jaki skills, proszę państwa. Chodź. Typ. O ty gównie mały. No chodź, wychyl się. Chodź, chodź. Fuck. No nie, myślałem, że już będzie zepchnie. Ech. Pua. No dawaj teraz, nie? Młoda. Yep. Aj. Fuck it. No nie, tylko nie to. Moje piękne kile. Jep, jest! Sama sobie wodę zatkała! O fuck, nie! Tak to nie ma, nie? Jej! G Z. <laughs> Pierwszą baretkę wygraliśmy. I myślę, że druga również będzie szczęśliwa. Konik. Brzydki konik. <clears throat> Przy, R, I, W, I, D, A, C, I, E, E, T. <clears throat> Co się na mnie patrzysz? Ładny jestem? Ładny jestem? Ładny jestem, nie? <laughs> Ty co? Pierogom. Pierogomem.
A stworzę sobie nowy kanał, bo, bo miałem kanał, ale no nie miałem kompa dobrego. Nie miałem renderów, nie miałem nic. Takie lagi były, że to maciekla. Maciekla. Zajebista wymowa, nie? X-pompa i samo. Nie mam śnieżek ani nic. Jestem goły, jeba nic. Jestem wieściakiem. Ty co? A ty co? No myślisz, że się uchronisz życiem? Myślisz, że ujdzie gładko? Myślisz? Myślisz? A ty myślisz naprawdę, że ujdzie ci gładko? Bo tego X-pompę bym zepchnął, a ten ferikl chciałbym go nastukać. Patrzcie, patrzcie. No chodź, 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 chodź. Dobry jesteś. Grzeczny, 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 grzeczny. Grzeczny, cichy łopak. Dawaj. Hopie. To to macha? Marcin. Marcin! Marcin! Hopie. To Marcin też się do mnie chciał wydawać? Ty jakiś kurde mać w dupę, nie wiem co. Dobra, ej, chyba wiecie co? Pokażę mu sojusz. Dawaj soja. Moja myszka. Arr. Wiem, jestem głupi. Marcin! Ty głupi czarodzieju. No, ja! Dobrze, ziomeczki, więc to by było na tyle. I jak jeżeli Ci się podobało, nie zapomnij ocenić, widzicie mnie? I <laughs> nie zapomnij ocenić tego materiału i zostań moim widzem. Narka!